Siema! Dzisiaj lecę z Bears Attack jeden. Jest to jeden z najłatwiejszych challenge'ów. Postanowiłem, że <clears throat> nagram z tego odcinek. Lecimy. Ten tu sobie idzie. Wszystko jest dobrze. Nie ma coinu. Dobra, jest. Uciekł. Okej, ten tutaj idzie. Przydałoby się zmniejszyć temperaturkę. Nie ma go. Zwiał. Vent. Flashlight. Jest dobrze. Dosłownie. Reset ventilation. Tutaj mam dziewięć coinów, jest dobrze, jest druga. Dobra. Już zrobiłem. To już wiedziałem, że tak będzie. Dobrze, przetrwałem. Fridge. Dobra. Zrobimy to. Ale tu chyba już się nie da tego wtedy zrobić wtedy. Ale dobra, zobaczmy. O, ja tu mogę zobaczyć. Co jest Painting One? To jest S. Dla mnie tylko. <laughs> Challenge Bears Attack jeden. Mm.
Hmm, dobra. Są na Ezie ten, ten. Ten jest na Ezie. Ten. Ten mnie trochę denerwuje. Ale no. Ajajaj. Dobra, wezmę tego papier. <clears throat> Zobaczymy, ile przeżyje. Nie. Dobra, dobra. Jakby tutaj trzeba z nim grać. Gdzie? Tutaj. Dobra, sto stopni. No, to jest tak ciężko kliknąć. Dobra, Phantom ucieka. O, mam cię, koleżko. Ty uciekaj. To jest wszystko dobrze. Dobra. Ten chyba sobie ode mnie poszedł. Tak, ale szybko przyjdzie, jak nie schłodzę. To jest druga. To jest bardzo dobrze.
Yar, you win some, you lose some. Yar, you play with fire and sometimes you get burned.
Zresztą nic nawet nie pokazywało. Mm. <laughs> Czemu? Dobra, jakieś baterie, dobra. No, fajne jesteś Ultimate Custom Night. Yy, dobra. Nie obchodzą już mnie challenge. Cena. Nie, lecimy tak. Zrobię sobie taki własny challenge. Podpisowany przeze mnie.
Już będzie dużo. To będzie jakieś tysiąc pięćset. Nie, tysiąc czterysta. Okej. Okay. <coughs> No to lecimy. Lecimy, widzowie. Szkoda, że dla fana tego nie ma. Że jest to jakaś konsola. To było spoko. Chica ucieka. A my się z Boniem cieszymy. Czy ten mały ten ucieka? Szybki resecik. Mamy cię. To kogoś na wentach? Nie. To był chyba Fredbear. To już się nie mylę. Ciebie od razu tak. Ale zacina. Okej, sześćdziesiąt. A ja chyba specjalnie dali te sześćdziesiąt procent. Dosłownie. A ja tu miałem ten. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Czekajcie, mam dziesięć fastcoinów. Nie wiem kompletnie mi na co. Co tu się dzieje? To tu jakąś furię małe, miały. Totalnie nie ogarniam, wiesz. Co tu się dzieje?
Dobra, dobra. Ej, chodź, chodź, chodź. O Jezu, nie słyszałem. Boże, zdążyłem. X D. Ja mogę teraz flashlighta. O nie, no balony. Baluny. Balonie, co ty jeden. Uciekaj mi stąd. To jest czwarta, ja, ja jeszcze muszę minutę przetrwać. Że nawet nie widziałem go. Już po mnie zaraz. Okej, jak... Aha, to ja muszę tyle przetrwać. O Jezu. Dobra, piąta. Boniak, uciekaj. O, idź, bo ja muszę jeszcze jednego kliknąć w nos. Ale laguje.
Yar, who touched me bird?
Profa dam. Co ja robię? Jak ja teraz przetrwam. Let's go. Jest. Aha, no. No i tak się cieszę. Co to za lat było, Boże święty. Ja nie wiem, jak ja to przeżyłem. Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. To jest mój challenge. Jeśli uda wam się go zrobić, napiszcie w komentarzu. A ja już się z wami żegnam. Pa.